Dzień dobry, dzień dobry. Gdzieś z trasy w stronę Kalisza. Jedziemy na spotkanie z cyklu Być Kobietą on Tour, gdzie będę gościnią, z czego się bardzo cieszę. Spotkam się z wieloma fantastycznymi dziewczynami. Ja bardzo lubię takie spotkania. One zawsze powodują, że jest dużo więcej energii, dużo więcej różnych nowych projektów, więc na nie bardzo się cieszę. Pogoda straszna. Zaczęłam się bawić w pogodynkę i zawsze Wam mówię, jakbyście nie wiedzieli, <laughs> jaka jest pogoda, ale po prostu e, nieodmiennie się dziwię, jak bardzo ciężko mamy zimę. W tym, a jak leżycie w łóżeczku, pijecie sobie kawkę e, niedzielną, to leżcie jak najdłużej, bo to jest taki super dzień. Ja też jak tylko skończę swoje spotkanie, wracam do domu i się od razu przebieram w piżamkę, dresik i na kanapę. Taki jest plan na dziś. Ale od samego rana było bardzo pracowicie, parę bardzo konstruktywnych spotkań, rozmów, więc działamy. Żeby, żeby działał. Później piję kawę. Kocham ten moment. Nie wiem, czy wy tak macie, że cały dom śpi, nikt od was nic nie chce i jest ten cichutki dom i ja sobie schodzę, robię sobie kawę. Staram się jeszcze na pięć minut z tą kawą wejść do łóżka albo usiąść.
Że masz to poczucie sprawczości?
Absolutnie czuję, że mam właśnie dlatego i tu wracam do e, tego, czego uczy porażka. Wiecie, czego uczy porażka najbardziej? Tego, że każdą porażkę jesteś w stanie wytrzymać i się z niej podnieść i iść do przodu. I to poczucie, kiedy jesteś w takim momencie swojego życia, że myślisz, że świat ci się zawalił, że wszystko jest źle, że już nie ma nic przed tobą, że twoje życie się skończyło i nagle wiesz, że ten, to życie jednak trwa, że ty jednak wstałaś, jednak metodą małych kroków dałaś radę, to z szacunkiem patrzysz na siebie samą, na swoje doświadczenia i z takim poczuciem mnie już nic nie złamie.